Dzisiaj przeżywamy rocznicę poświęcenia Bazyliki Lateraneńskiej, czyli matki wszystkich kościołów. Otóż myśląc o tej bazylice, myślimy o wszystkich kościołach na całym świecie. Oto Pan Bóg postanowił zawrzeć swoją obecność do świątyni. Ale oczywiście budynek wyznacza miejsce konsekrowane. Te budynki są takim wyraźnym symbolem, dowodem istnienia Pana Boga, istnienia Jego miłości, istnienia wielkiej misji, którą Pan Bóg złożył w swoim Kościele właśnie po to, żebyśmy mogli z Nim być w jedności, słuchając Jego słowa, ale także przyjmując całą łaskę zbawienia udzielaną nam w sakramentach.